Nie wiem, do kogo napierdalać ogólnie, to tego
Każdego. Już robić R D M, się zgłaszam.
To jest
Łapy.
Odmutuj się na serwerze Discord, na tym pokoju. Czekamy na ciebie. To pilne.
Siema mordo, czemu robisz random deathmatch?
Co tam?
Czemu uprawiasz random deathmatch?
Mm, Do klipa potrzebuję, wiesz?
No,
Konfidencie.
Uuu, konfidencie, ale mocne słowa.
Zależy- Zależy od kolegi mordeczka, czy tam ci klipka pokaże, nie?
Ale mocne słowa. Ja wiem kto to jest, wiem kto to jest.
Wiesz o co będzie?
Chłop nazywa mnie konfident, sam się rozpierdala, ty.
Będzie, nie ma żadnych przewinień grubych, dzisiaj warning będzie.
Dobrze, przepraszam, przepraszam. Małpko.
No na Clowns School? No way.
Kurwa, mówiłeś do mnie.
Kurde, Felek, nie.
O, Szostko, ej, Szostko, słyszysz? Szostko.
No.
Ja cię kojarzę z YouTube'a, ba- bratku. Oglądałem film dzisiaj twój.
A. Hmm.
Pozdrawiam tam, jak coś, jak nagrywasz.
Pozdro, pozdro.